To już kolejny raz, kiedy spotykamy się w czasie rozpoczęcia roku szkolnego w polskich szkołach. Spotykamy się, aby mówić, informować o działaniach Inspekcji Transportu Drogowego. I tak jak co roku inspektorzy transportu drogowego nasilają swoją akcję kontroli tychże autobusów z początkiem września. Ale to nie oznacza, że kontrole nie są prowadzone w kolejnych miesiącach, że kontrole nie są prowadzone pod koniec roku szkolnego. Te kontrole prowadzone są również w czasie, kiedy młodzież udaje się na ferie zimowe albo letnie. Wówczas też gro autobusów wycieczkowych jest kontrolowanych przez Inspekcję Transportu Drogowego. I teraz również, podobnie jak już powiedziałem, jak w zeszłych latach, zostanie skontrolowanych wiele gimbusów. I to jest też taki sygnał dla organizatorów przewozów, czyli samorządów, dla szkół, ale przede wszystkim sygnał dla przewoźników, aby zwrócili szczególną, baczną uwagę na stan techniczny autobusów, którymi przewożą dzieci do szkoły. Bo tutaj inspektorzy transportu drogowego nie będą pobłażliwi. I tak działo się w poprzednich latach, chociażby przed rokiem skontrolowano bez mała prawie że 1,5 tysiąca autobusów i w przypadku 10 ich procent zatrzymano dowody rejestracyjne. A w przypadku, jak dobrze pamiętam, 39 tychże gimbusów, tychże autobusów wycofano je całkowicie z ruchu. Dzisiaj działamy w szczególnym czasie, w czasie pandemii i dlatego zwróciłem się do Inspekcji Transportu Drogowego, aby w sposób szczególny inspektorzy zwracali uwagę na przestrzeganie zasad bezpieczeństwa określonych przez głównego inspektora sanitarnego. Dzisiaj musimy robić wszystko, aby dzieci były bezpieczne i właściwie zabezpieczone również pod względem covidowym. Z jednej strony niedopuszczalne jest, aby samochody w złym stanie technicznym, budzącym wątpliwości, wypełniały czy realizowały tą usługę przewozową, ale z drugiej strony musimy pamiętać O określonych zasadach sanitarnych, które też powinny i muszą być w tychże autobusach przestrzegane.
Te kontrole prowadzone są od lat. Sprawdzamy, czy pojazdy są sprawne technicznie, czy kierowcy są trzeźwi, czy posiadają wszystkie wymagane do tego typu przewozów dokumenty. Niestety w latach ubiegłych sytuacja, jeżeli chodzi o kontrolę, nie wyglądała zbyt dobrze. Zatrzymywany był średnio co dziesiąty dowód rejestracyjny autobusu szkolnego. To jest dużo więcej niż w przypadku na przykład autokarów wycieczkowych, autokarów, które przewoziły dzieci na wakacje, bo w przypadku na przykład tegorocznych wakacji zatrzymaliśmy około 3% dowodów rejestracyjnych autokarów, które przewoziły dzieci na letni wypoczynek. We wrześniu i do połowy października ubiegłego roku sprawdziliśmy blisko 1450 autokarów. W 151 przypadkach zostały zatrzymane dowody rejestracyjne, z tego w 39 przypadkach autobusy były w fatalnym stanie technicznym. Jakie były najczęstsze usterki? Zbyt zużyty bieżnik opon, niesprawny układ kierowniczy, hamulcowy, wycieki płynów eksploatacyjnych, niesprawne oświetlenie. To są poważne usterki, niejednokrotnie zagrażające bezpieczeństwu przewożonych dzieci. Dlatego apelujemy do rodziców, apelujemy do władz, do dyrektorów szkół. Jeżeli są jakieś obiekcje, mają zastrzeżenia, mogą poprosić Inspekcję Transportu Drogowego o przeprowadzenie takowych kontroli. My również będziemy takie kontrole prowadzili wyrywkowo, będziemy przyjeżdżali pod właśnie szkoły i będziemy sprawdzali te pojazdy. Na pewno będziemy się starali nie utrudniać dowozu dzieci do szkół. Te kontrole będą prowadzone albo po przyjeździe dzieci do szkół w godzinach porannych, albo przed odjazdem autobusu, który będzie zabierał dzieci po lekcjach. Czyli przede wszystkim te kontrole będą prowadzone przed właśnie szkołami. Również nasi inspektorzy będą prosili kierowców, będą zwracali uwagę kierowcom, żeby pilnowali, czy dzieci mają założone w autobusie maseczki. Więc takie działania prewencyjne również będą prowadzone.
Bardzo dziękuję Inspekcji Transportu Drogowego, panu ministrowi Adamczykowi, że będzie wspierał naszą akcję dotyczącą bezpiecznej szkoły, bezpieczeństwa zdrowotnego w szkołach. W szkołach nie trzeba będzie nosić maseczki wtedy, kiedy się siedzi w sali lekcyjnej. Wtedy jest dystansowanie, jest to jednorodna grupa. Natomiast bezwzględnie maseczkę trzeba nosić wtedy, kiedy nie ma możliwości dystansowania.
Na korytarzach szkolnych, wszędzie tam, gdzie dzieci się gromadzą, na przykład na schodach. Zależy to od regulaminu szkolnego i bardzo prosimy, żeby każdy regulamin był dostosowany do szkoły, do miejsca. Szkół jest 26 tysięcy, każda ma swoją własną specyfikę. Transport musi być bezpieczny. Cechą bezpiecznego transportu jest to, żeby zachować odpowiedni dystans, ale przede wszystkim dzieci muszą mieć maseczki. O to będzie dbała Inspekcja Transportu Drogowego, będzie zwracała uwagę kierowcom, żeby wszystkie dzieci miały maseczki. To jeden z elementów bezpiecznej szkoły. Jestem przekonany, że dzieci w szkole będą bezpieczne. Będą bezpieczne wtedy, kiedy rozważni rodzice, rozważni nauczyciele i dyrektorzy szkół doprowadzą do sytuacji, że będą przestrzegane wszystkie zasady, o których mówiliśmy już tak długo. Czyste ręce, maseczki, dystans. Dziękuję bardzo.